Hej miśki! Ostatnio ktoś na Instagramie podesłał mi fantastyczny film produkcji Julie, mojej imienniczki, i film nazywa się Jeśli to obejrzysz, będziesz podobać się każdemu. Ja mam problemy z samooceną, nikt mnie nie lubi, także chętnie zapoznam się z tym, co tutaj nasza koleżanka ma nam do powiedzenia. Na pewno będą to same dobre rady, które mogą pomóc nam, prawda? Tylko takie możemy się spodziewać po youtuberkach.
Witajcie kochani, tutaj Julie. Słuchajcie, dzisiaj chciałam z wami porozmawiać na ten temat, jak przyciągać wyglądem, co zrobić, żeby dosłownie ludzie zaczęli do nas podchodzić, pytać o numer, pytać o Instagrama i tak dalej. Zacznijmy od najbardziej podstawowej rzeczy, czyli wygląd jest ważny. Wygląd jest ultra ważny i osoby, które mówią, że nie, liczy się personality, wygląd nie jest ważny, albo nie mają tego wyglądu, albo po prostu nie chce im się zabrać za ten wygląd, żeby wyglądać ładnie.
<laughs> Tak, są tylko te dwie grupy ludzi. Albo ci, którzy są brzydcy i zbutwiali, albo są ci, którzy po prostu im się nie chce. Nie ma ludzi na świecie, którzy faktycznie tak uważają, że najważniejsze jest personality, że najważniejsze jest to, co ma ktoś w głowie, że najważniejsze jest, nie wiem, poczucie humoru, inteligencja, ogarnięcie życiowe i tak. Nie. Ona ma te prawdy w garści. W tej garści jest to, że wygląd jest najistotniejszy. Zamykamy to w garści i chowamy to przed tymi wszystkimi ludźmi, którzy nie są w stanie zaakceptować tego, że są po prostu k***wa szpetni.
Z każdego jesteśmy w stanie wykreować piękną osobę. Bycie pięknym, bycie ładnym to jest mega pojęcie względne. To jest dosłownie nasza opinia o sobie samym i opinia innych ludzi o tym, jak my wyglądamy.
Czyli co odkryłaś tym? Nasze bycie pięknym to jest nasza opinia o sobie samym. I jakbyś tutaj zatrzymała, to by było takie wow, głębokie i w ogóle. Ale potem powiedziałaś i to, co ludzie widzą, kiedy na nas patrzą. Czym jest ta definicja?
What the fuck is that?
Ty nie pomagasz tym ludziom poprawić swojej samooceny takim tekstem, tylko mówisz, że no to co tam sobie myślisz sam o sobie, no ale też to, co wszyscy ludzie myślą o tobie, to jest ważne. To, że się nie podobasz ludziom, no to weź to pod uwagę.
Można iść w dwie strony. Ja radzę oczywiście to, żeby wykreować siebie ładną osobę, nie tą brzydką, ale
<laughs>
zacznijmy z tym odcinkiem i zacznijmy z zasadami, których trzeba się trzymać, żeby być ładną, przyciągającą do siebie ludzi osobą.
Dobra, dawaj. Jestem gotowa. To jest moja kartka na notatki. Będziemy robić notatki.
Możesz nosić najdroższe ciuchy, Gucci, Vetements, najdroższe buty, możesz mieć naprawdę najdroższe zegarki, najdroższą biżuterię, możesz mieć wszystko, ale nic nie ukryje braku higieny. Jak śmierdzisz, to po prostu śmierdzisz.
<laughs>
A kto umarł, ten nie żyje.
Nie no, jakby prawda to jest akurat, no jak śmierdzisz, to śmierdzisz, <laughs> ale po prostu bardzo mnie to bawi w tym kontekście.
Nie pozwól sobie, żeby gdzieś były jakieś plamy, żeby gdzieś były jakieś dziury, żeby te ubrania były nieświeże, żeby śmierdziały, żeby te ubrania były niewyprasowane. Wszystkie takie rzeczy dotyczą higieny i twojego imidżu.
Czajcie, że są ludzie, którzy dalej prasują swoje ubrania? Nie wyprasowałam sobie ubrania nigdy, odkąd się wyprowadziłam z domu rodzinnego. Czy to sprawia, że mój imidż jest zły i po prostu zbiera wam się na wymioty, kiedy na mnie patrzycie?
Idę, słuchajcie, Warszawą, ulicą, załóżmy Marszałkowską i widzę, słuchajcie, laski, które dosłownie mają kilo tapety na twarzy i nawet już nie wyglądają jak normalny człowiek.
Wyglądają jak kosmita jebany, wyglądają jak z innej planety. Nie pomyślałeś o tym na przykład, uwaga, że to może cię zniszczyć, ale nie każdy człowiek ma ten sam zmysł estetyki co ty. Co? Jak to możliwe? Co? Nie każdy myśli tak jak ja i nie każdemu podoba się to samo co mi? Jak to?
Po prostu wyglądają jak jakieś zjawiska z jakiejś innej kurna planety,
Mówiłam, kosmici.
nie przypominające w ogóle normalnej kobiety, normalnego człowieka. Why?
Bo mogą, bo chcą, bo tak im się podoba.
Make-up jest po to, aby podkreślić w tobie twoje najlepsze cechy.
Delikatnie, podkreślenie linii oczu.
Nie po to, żeby stworzyć jakąś inną wersję ciebie. Bo po pierwsze, to nie jest naturalne, a tym samym to nie jest attractive, to nie jest przyciągające, to się nikomu nie podoba.
Nikomu to się nie podoba, bo ona zna każdego człowieka na świecie i każdego zapytała, czy mu się to podoba, każdy powiedział, że nie. I nawet te osoby, które robią sobie taki makijaż, też powiedziały, że im się to tak naprawdę nie podoba i robią go sobie za karę.
Faceci nienawidzą braku naturalności.
Każdy facet tak ma, wiem, ponieważ spytałam każdego faceta.
No tak było.
Tutaj chciałabym powiedzieć to, co mój kolega powiedział i to, co dla mnie było mega takie mind opening, mega ważna rzecz. Powiedział mi, że on nienawidzi lasek z takim full make-upem z jednego prostego powodu. Wszystko jest na początku fajnie, wyglądasz ładnie, jest super. Poznajemy się, idzie to w pewnym kierunku, jesteśmy razem i nadchodzi moment, kiedy dosłownie budzi się obok potwora.
Powiedziała to. Zrobiła tę rzecz. No, na pierwszą randkę to dziewczynę to najlepiej zabrać gdzie? No na basen, tak? No bo nie będzie mogła wtedy się umalować i ukryć tego, jaka naprawdę jest szpetna! Jakim jest potworem! Demonem, k***wa, z piekieł wychodzącym! Jak tylko zmyje ten makijaż, który jest zły, bo powiedziałeś, że jest brzydki, to robi się jeszcze bardziej brzydka wtedy, tak? No faktycznie, jakby mi tak powiedział jakiś kolega, to też by mi to bardzo mocno otworzyło oczy na świat. Otworzyłoby mi to oczy na to, że mój kolega to debil.
To emanuje brakiem pewności siebie. Jeśli potrzebujesz make-upu, żeby zasłonić swoją twarz i stworzyć inną, to znaczy, że twoja prawdziwa ci się nie podoba.
Albo po prostu traktujesz makijaż jako sztukę na przykład. Ludzie robią takie rzeczy. Albo lubisz Tę czynność nakładania makijażu, albo lubisz eksperymentować ze swoim wyglądem, albo lubisz po prostu sprawdzać, co najbardziej do ciebie będzie pasowało, albo lubisz poznawać nowe trendy. Nie. To wszystko, jak robisz, to tak naprawdę to jest oznaka tego, że masz chujową samoocenę i w ogóle stwarzasz nową twarz. W Simsach możesz stworzyć nową twarz.
Pewność siebie jest atrakcyjna, pewność siebie jest czymś, co właśnie przyciąga facetów i generalnie ludzi, więc jeśli nakładasz na siebie tonę make-upu, pokazujesz, że siebie nie lubisz, nie lubisz swojej twarzy.
Czym jest ta logika? Ona sobie ją wymyśliła w głowie, uznała, że jest świetna, uznała, że to ma sens i po prostu powiedziała to ludziom. I jej kanał jest małym kanałem, ale ten filmik się mega mocno wybił, jak na to, ilu ona ma subskrybentów.
I domyślam się, że pewnie tak teraz oglądasz i zadajesz sobie pytanie, okej, wszystko fajnie, ale na mnie się więcej osób patrzy, jak jestem umalowana, na mnie więcej osób zwraca uwagę, więcej osób mi się przygląda. Kochana, to nie jest dlatego, że wyglądasz ładnie, to jest dlatego, że wyglądasz dziwnie.
<laughs> Dziękuję! <laughs>
Więc co chcę, żebyś z tą wiedzą teraz zrobiła? Albo zapauzuj ten film, albo zapamiętaj, co masz zrobić po nim.
Albo wyłącz ten film, kiedy jeszcze nie jest za późno.
Idź sobie do lustra, spójrz obiektywnie na swoją twarz i zastanów się, co chcesz w swojej twarzy podkreślić. W ten sposób zobaczysz, co jest najfajniejsze na twojej twarzy i jak możesz wydobyć z siebie więcej tego piękna przez make-up, który temu służy, żeby podkreślić swoje zalety, swoje atrybuty, ale nie żeby stworzyć zupełnie inną wersję ciebie.
Ile razy będziesz to powtarzać, że makijaż służy do tego, a nie do tamtego? Makijaż służy człowiekowi, a nie człowiek makijażowi, więc jeżeli ktoś chce użyć makijażu do tego, żeby sobie namalować małpę na twarzy, to niech sobie k***wa tę małpę pomaluje. I jeżeli jemu będzie się podobać taki wizerunek z małpą na ryju, to niech sobie z nim k***wa chodzi. I dla kogoś może ta małpa będzie atrakcyjna, bo pomyśli sobie, ale śmieszna osoba z dystansem do siebie, poczuciem humoru, whatever, kocham małpy, zagadam do tej osoby. Nie każdy musi wyglądać od linijki tak samo jak ty i nie każdy musi wyglądać w ogóle tak jak ty sobie tego życzysz. To, co ty mówisz, to nie jest jakaś obiektywna prawda na temat tego, co jest atrakcyjne. To jest coś, co jest na przykład konwencjonalnie atrakcyjne. Atrakcyjne według jakiegoś wzoru, który w tym momencie na przykład jest popularny. Poza tym wzorem też są ludzie i oni są też valid. I oni też mogą być piękni i wcale nie musi ktoś wpisywać się w kanon, żeby wyglądać zajebiście. I jakiś makijaż, który jest inny, jest jakiś ciekawy, jest jakiś na przykład alt, albo jakiś wróżkowy, jakiś cokolwiek, to może się na maksa podobać, bo na przykład ta osoba ma jakiegoś zajebistego skilla w tym, żeby to robić. I to jest super. I to jest jej pasja i ona chce to robić. Niech to kurwa robi. Jeżeli wygląda twoim zdaniem dziwnie, to niech się tym nie przejmuje, bo twoje zdanie, ty sobie je miej, ale najważniejsze jest, co ta osoba myśli o sobie. I jeżeli jej się tak podoba, to niech tak kurwa nosi.
To, co ja robię, bo lubię moje oczy, to podkreślam je po prostu czarną, tak zwaną obramówką, czyli daję maskarę na dole, maskarę na górze i kredkę tutaj na rogach.
Daję błyszczyk na usta i to jest tyle. To jest to, co ja robię i to jest maks.
Wcale nie masz podkładu na twarzy w momencie, kiedy to nagrywasz.
Ale jednocześnie zachowuję swoją naturalność i wiem, że jakby ktoś się rzeczywiście ze mną obudził w łóżku obok, to nie byłoby efektu wow, wow, wait, who are you? Byłabym to nadal ja i rzeczywiście ktoś by mnie poznał, bo niewiele bym się różniła od tej wersji takiej kompletnie bare natural.
Okej, dobra, zróbmy test w takim razie. Wiecie, że moje makijaże są często jakieś takie właśnie kolorowe. Dzisiaj mam niebieskie kreski i narysowane serduszka niebieskie, ale generalnie no często mam jakieś takie dziwne rzeczy na twarzy, też właśnie sobie z tym eksperymentuję. Jest jedna osoba, która budzi się obok mnie codziennie rano. Misiu! Test. Moi drodzy widzowie.
No co tam?
Dobra, możesz się nie pokazywać, jeśli tego nie czujesz, ale mam do ciebie pytanie.
Hmm?
Jak jestem teraz w makijażu, to kim jestem?
Zwycięzcą?
<laughs> Nie no, kim jestem dla ciebie?
Nie wiem, Juleczką?
No właśnie, a jak się budzisz obok mnie i nie mam makijażu, to kim jestem?
Czy ty śpisz w makijażu, o co ci chodzi?
A, nie, myślałam, że powiesz, że potworem, bo chciałam to usłyszeć.
Nie, nie, nie.
Nie jestem potworem.
Nie, bo śpisz w makijażu, jakbyś spała bez, to byś była potworem.
<laughs>
Następny punkt, który pewnie wiele osób myślało, że będzie na samym początku, ale nie, no najpierw od kogoś czujemy zapach, później patrzymy mu na twarz, a później patrzymy na ubiór. I kolejny raz osoby, które <laughs> mówią, że ubiór nie jest ważny i że liczy się personality, że ja na ubrania nie zwracam uwagi, ciuchy nie są dla mnie ważne. Znowu, te osoby mówią nieprawdę, generalnie kłamią.
Prosty temat. Te osoby kłamią. No ja na przykład nie zwracam uwagi na ubrania ludzi dookoła. W sensie, jeżeli ktoś się ubierze tak, że to jest takie piękne i zajebiste, to mu powiem, że to jest piękne i zajebiste. A jeżeli cokolwiek innego niż piękne i zajebiste w moich oczach, to po prostu na to nie zwrócę uwagi. Ja nie pamiętam, jak na przykład Ewa była ubrana na Sylwestra. Jakoś pewnie Ewowo, no. Nie pamiętam, jak Adam był ubrany na Sylwestra. Okej, ledwo pamiętam, jak ja byłam ubrana, więc... Nie, ludzie nie zwracają na to uwagi aż takiej jak ty. Chyba że żyją w bańce ludzi, którzy patrzą tylko na ubrania i dla nich to jest najważniejsze i wygląd zewnętrzny jest najważniejszy, ale to wtedy żyjesz w bardzo przykrej bańce.
Ubiór mega nas odwzorowuje, mega nas symbolizuje.
Dlatego masz na sobie białą bluzę, tak? Z napisem private. To jest twoje odwzorowanie ciebie, tak?
To się oczywiście mniej zdarza w przypadku ubrań, ale tak samo jak z make-upem. Ubrania nie służą temu, żeby wykreować kolejną wersję nas. Chodzi o to, żeby się ubrać, nie przebrać.
A może, hot take, może ktoś lubi ubrania, które nie są wyglądające tak, jak każdy człowiek ma na świecie. Może ktoś ma jakiś swój unikatowy styl i chce się w nim ubierać. Może ktoś lubi z tym eksperymentować, a może ktoś ma po prostu wyjebane, jakie ciuchy nosi, bo chce, żeby było mu na przykład ciepło. I to jest dla niego najważniejsze. Temu ona się zachowuje, jakby po prostu wszystkie rozumy pozjadała i wszystko wiedziała o świecie i ten świat właśnie funkcjonował tak, jak ona sobie to wymyśliła.
Ubrania mamy nosić takie, które wyeksponują nas, nasze jakieś Atrybuty u kobiet, szczególnie jakieś kobiece atrybuty.
A jeżeli moim atrybutem jest na przykład to, że lubię taki styl na przykład właśnie bardziej alternatywny i to jest moja cecha, ale nie, bo to jest moja cecha osobowości wtedy, że mi się coś takiego podoba, to nie. Może tylko moje cechy wyglądu, bo osobowość to tam jebać. Ważne są moje cechy wyglądu, więc jeżeli na przykład powinnam chcieć podkreślić dupę, cycki, cokolwiek innego, ukryć brzuch, to jest to, co powinnam zrobić, a nie, że zastanawiać się nad tym, czy ja się czuję bardziej jak taka właśnie, czy mi się bardziej podobają rzeczy alternatywne, a może mi się bardziej takie cottagecore podobają, a mi się podobają. Nie, to jest nieistotne.
Ważne, żeby przedstawić swoje ciało właśnie w pozytywny sposób, taki, który będzie sprzyjał nam i wyeksponować jakieś swoje fajne cechy w swoim ciele, a ukryć te, które może nie do końca lubimy, które warto ukryć.
A wiesz o tym, że w tym momencie trwa taka bardzo duża jakby rzecz i na TikToku, i na YouTubie, i na Instagramie, w różnych social mediach, żeby pokazywać osobom, które nie mają figury idealnie wpisującej się w obecny kanon piękna, żeby pokazać tym osobom, że mogą nosić na sobie co chcą i że nie muszą czekać, aż na przykład schudną, żeby nosić ubrania, które im się podobają, że nie powinny się tym przejmować, że na przykład zawsze powinny ubierać się w taki, a nie inny krój, na przykład koszulki, bo inaczej wyglądają w niej przykładowo jak większe osoby. Dużo się o tym teraz rozmawia, że nie musisz czekać na to, aż twoja figura się zmieni, że twoje ciało się zmieni, żeby nosić coś, co tobie się podoba, że jeżeli tobie się to podoba, to noś to.
Ale pamiętajmy, żeby nie przesadzić i nie odkrywać wszystkiego, bo wtedy tracimy tą swoją uwodzicielską moc, bym powiedziała, bo pokazujemy wszystko na wierzch i to już nie jest atrakcyjne. Ten chłopak, załóżmy ten facet, wszystko już zobaczył, już wszystko widział. Mówiąc tak dosłownie, nie ma już czego odkrywać, a to jest taki faktor przyciągający, intrygujący, taki, który właśnie facetów przyciąga,
Dziewczyny, serio, ubierajcie się jak chcecie. Nie ubierajcie się dla kogoś, tylko ubierajcie się dla siebie. I jeżeli ubieracie się dla siebie i wam się to podoba, to wtedy macie tę pewność siebie, która faktycznie się ludziom podoba i miłość do siebie, która faktycznie się czuje od innych ludzi, a nie ubierajcie się tak, jak wam jakaś Julka z internetu powiedziała, że tak będzie dobrze, bo wtedy właśnie będzie widać, że wtedy będziecie przebrani. Wtedy będziecie przebrani, jeżeli będziecie się ubierać tak, jak ktoś uważa, że powinniście.
którą ja osobiście uwielbiam i która rzeczywiście działa i jest świetna. Golfy. Golfy wszelkiego rodzaju to jest mega sposób, żeby ubrać się jednocześnie w sposób taki uwodzący, trochę taki intrygujący, ładny, kobiecy przede wszystkim.
Wiesz o tym, że golfy nie wszystkim pasują, wiesz o tym, że nie każdy lubi golfy. Dobra, nie, to już nawet bez sensu jest o tym gadać.
To, co jest również ważne i to, co przyciąga ludzi, chłopaków, To jest niejednoznaczność.
Ludzi i chłopaków, sorry faceci, nie jesteście ludźmi. Wiem, że takiej się powiedziało, ale to jest śmieszne.
Wiadomo, każdy ma swój jakiś własny styl, który dominuje w jego stylu ubierania się. Ale nie ubieraj się zawsze tak samo. Załóż raz coś sportowego, załóż później coś eleganckiego, później coś bardziej casualowego. Zmieniaj, baw się tym, mieszaj.
No chyba, że zdecydujesz się ubrać jakoś inaczej niż większość społeczeństwa, chyba że zdecydujesz się ubrać jakoś bardziej odważnie, no to wtedy nie, no to wtedy już nie. Takich rzeczy to nie mieszamy. Chyba wszystko ma swoje granice, tak?
Kolejna mega ważna zasada dotycząca ubrań, czyli ty noś ubrania, nie ubrania ciebie.
No, dokładnie. Ty noś ubrania, które służą tobie, bo ty je wybierasz i je na siebie wkładasz, a nie ty ubieraj się pod to, co społeczeństwo chce, żebyś nosiła albo nosił, bo te ubrania są uznane za ładne.
Wybieraj sobie ubrania, które jesteś w stanie udźwignąć. Oczywiście nie mówię w dosłownym sensie, mówię w sensie wizerunkowym. Jeśli nie jesteś na tyle przebojową osobą, na tyle pewną siebie, nie noś jakichś mega ekstrawaganckich ciuchów.
A może właśnie tej osobie to dodaje tej pewności siebie? Pomyślałaś o tym kiedyś w ten sposób? Czy wolisz jednak siedzieć w swoim pokoiku i klepać dalej pierdoły?
One wyjdą na pierwszy plan, a to ty masz być na pierwszym planie, nie twoje ciuchy, bo wtedy ten twój obraz nie jest spójny, ten twój wizerunek nie jest spójny i tym samym robi się wręcz śmieszny, a tym samym nie przyciąga na pewno ludzi i chłopaków tak samo.
Nie, jednak śmiałam się z tego, że ona mówi ludzi i chłopaków, ale ona tak mówi kilka razy już, więc tak, chłopaki, sorry, jesteście innym gatunkiem.
Tutaj dobrze jest podać przykład gwiazd. Czemu one właściwie noszą na scenie takie mega ekstrawaganckie ciuchy? Dlatego, że one są dosłownie gwiazdami na tej scenie.
A ty możesz być gwiazdą w swoim własnym życiu i w swojej własnej głowie, jeśli tego chcesz.
Mają być tymi najbardziej przebojowymi osobami na danym evencie, na danej scenie.
A ty, zwykły szaraku, jakaś k***a Justynko albo Kasiu, która to oglądasz, ty masz nie być w ogóle głównym bohaterem swojego życia, ty masz być zwykłym śmieciem, zwykłym człowiekiem.
Wzbogacają ten imidż, który chcą zaprezentować, dlatego te ciuchy są zawsze takie wyimaginowane, z jakimiś diamentami, wielkimi piórami.
Chciałabym, żeby kiedyś ona przeszła się na ASP. Myślę, że wpadłaby wtedy w śpiączkę.
Ale jak zobaczysz te gwiazdy w realnym życiu na ulicy już nie są gwiazdami, już nie muszą mieć tego wielkiego, takiego przebojowego imidżu, dlatego chodzą w dżinsach i w t-shircie.
Często chodzą tak, ponieważ nie chcą być rozpoznani.
Nie żałuj sobie na perfumy, żałuj sobie na ciuchy, bo można się ładnie ubrać, nie w jakieś markowe rzeczy i tak dalej, które po prostu są normalnymi ciuchami z sieciówek i tak dalej. Można się rzeczywiście ładnie, klasycznie ubrać, nie wydając gromady pieniędzy, ale nie można mega ładnie pachnieć, nie wydając kupy szmalu. Więc pamiętaj, jeśli zastanawiasz się, czy wydać kupę szmalu na perfumy, odpowiedź jest jedna: wydaj kupę szmalu na perfumy, bo nie ma nic lepszego jak dobre perfumy, rzeczywiście, które Które pachną, nie które śmierdzą taniością.
Wpadłaś na taki pomysł, że na przykład kogoś może być nie stać na takie perfumy, powiedziałaś nie żałuj sobie na perfumy, żałuj sobie na ciuchy, bo ciuchy coś tam bla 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 bla. No dobra, ale to załóżmy taką sytuację, że ktoś nie ma pieniędzy w ogóle na to i na to, że i tak sobie żałuje na ciuchy, ale na te perfumy, które ty byś chciała, żeby sobie ta osoba kupiła, to też nie ma pieniędzy. I co ona ma zrobić wtedy? To już jest koniec dla niej, tak? Już nigdy nie będzie atrakcyjna. Jak nie stać jej na perfumy jakiś Chanel, to już po niej.
Jeśli chcesz, tak jak mówię, możesz do mnie napisać na Instagramie, chętnie Ci podam jakieś, które ja stosuję.
Wybierz perfumy do siebie. Sekundę później napisz do mnie na Instagramie, powiem ci, które ja stosuję i które masz wybrać.
Lepsze perfumy są we wszelkich krajach arabskich.
Habibi, come to Dubai.
Polecam, jeśli Twoja przyjaciółka, jeśli ktoś z Twojej rodziny tam jedzie albo tam najlepiej mieszka, poproś o jakiekolwiek naprawdę perfumy, nawet za parę stów.
Wybierz perfumy pod siebie. B. Jak ktoś będzie leciał albo jechał do kraju arabskiego, to niech ci przywiezie cokolwiek, byle było stamtąd. No a co ja mam zrobić, jak akurat nikt nie jedzie tam ode mnie, ani ja nie jadę? To już jestem skazana na porażkę do końca życia. Nie będę ładnie pachniała, dopóki nie pojadę do Dubaju albo gdzieś w arabskie kraje. Boże, jaki waste, jak ja przecież w Katarze się przesadzałam z pociągu, kurwa, z samolotu na samolot i jak leciałam do Tajlandii i z Tajlandii. Przecież ja tam mogłam kupić perfumy, nie wpadłam na to, tylko spałam na lotnisku. Jak bezdomny, jak kloszard.
Ja z moją mamą byłyśmy w Dubaju, kupiłyśmy sobie pierwsze lepsze perfumy w takim kiosku, jak w Warszawie jest, nie wiem, wielkości żabki i ja się nimi psikałam i moja mama, i w pierwszym dniu, jak poszłam się spotkać, dosłownie 5 osób mnie spytało, jakie to są perfumy.
Czy ty jesteś w stanie w ogóle przyjąć do wiadomości taką informację, że nie każdy ma te parę stów na wyjebanie na perfumy? Okej, jeżeli już to w miarę skomprehendowałaś, to teraz druga informacja, równie istotna. Nie każdy ma hajs i ma znajomych, którzy mają hajs na to, żeby jeździć na egzotyczne wycieczki. Trudne do wzięcia, ja rozumiem, ale zostawię cię z tym, może kiedyś tam jakoś ci się to przeprocesuje w głowie.
Następna rzecz, czyli biżuteria. Znowu tutaj nie chcę się rozgadywać, bo to jest podobna sprawa co z perfumami. Nie żałuj sobie na dobrą biżuterię.
Okej, jak bardzo chujowo według was dzisiaj wyglądam? Pewnie jakoś tam bardzo, ale może nie jakoś tak aż jeszcze najgorzej. To są kolczyki z sieciówki za małe pieniądze. To jest też pierścionek z sieciówki i te też są z sieciówki. Mam tutaj taki ten naszyjnik przyjaźni, co mamy z przyjaciółką, takie same, to on kosztował no więcej niż z sieciówki. To on był poważniejszy, ale cała reszta wszystko sieciówka. Wyglądam jak gówno, nie czuję się gównem ostatnim. Może powinnam.
Ważne, żeby zainwestować w dobrą biżuterię. Nie musisz mieć całej szuflady biżuterii ze złotem, ze srebrem i z innymi takimi rzeczami. Ważne, żeby mieć naprawdę 2-3 łańcuszki, to dosłownie wystarczy, ale nie kupuj tego Nie powiem czego w sieciówkach.
Ała! A nie wpadłeś na to może, że komuś się na przykład te itemy podobają, że chciałby je mieć, że chciałby je nosić, bo na przykład w takim aparcie albo innym kruku nie ma tego, co mu się podoba, a w jakimś tam sieciówka X to się znajduje i jest tańsze milion razy, a ta osoba ma na przykład 14 lat i 5 zł w portfelu, a za 2 miesiące będzie miała 15 zł w portfelu, więc jakby zbieranie na biżuterię z białego złota zajęłoby jej trochę czasu.
Ostatni punkt, aczkolwiek mega rozległy, mowa ciała. Jednocześnie może nam mega zaszkodzić, ale też jednocześnie może nam mega pomóc. Mam taki przykład. Poznałam kiedyś takiego kolegę, gość dosłownie był przepiękny.
O, kolejny kolega tutaj Julii, którego nam przedstawi. Ostatni kolega, no nie wypadł jakoś wybitnie, może ten będzie lepszy.
Później zaczęłam się z nim spotykać i okazało się, że nie wiem, kto mu wmówił, że albo jest głupi, albo jest brzydki. Gość miał tak niską pewność siebie, że tak to wpłynęło na jego mowę ciała, że automatycznie, mówię autentycznie, po dwóch spotkaniach zrobił się już w ogóle nieatrakcyjny i zerwałam tą znajomość.
<laughs> Nie no, F dla kolegi, który po prostu nie miał wystarczająco dużo pewności siebie, abyś była w stanie na niego patrzeć dłużej niż na dwóch spotkaniach.
Pierwsza, najważniejsza rzecz, być wyprostowanym. Jeśli masz z tym problem, żeby chodzić wyprostowana i cały czas na przykład sobie mówisz, że nie, bo mi jest tak wygodniej, bo mi jest tak wygodniej i ja nie chcę, bo tak to mi jest niewygodnie. Sorry, ale ja ci w to nie wierzę.
Nie no, ona nie wierzy ci, więc jaki jest problem? <laughs> Koniec tematu. Myślałam, że tutaj, byłam przekonana, że tutaj padnie coś w stylu, no to idź do fizjoterapeuty, to zapisz się na przykład na jogę, to zrób coś tam ze sobą. Nie, to ona ci po prostu nie wierzy i koniec. Jakby jesteś straconą osobą.
Im częściej będziesz na full wyprostowana, tym pewniej będziesz się czuła dosłownie w każdych okolicznościach i to jest niezwykle pomocne i też niezwykle intrygujące i mega, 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 mega przyciąga ludzi, bo pewność siebie przyciąga ludzi.
Więc zrobię film, w którym zaoram pewność siebie wszystkich osób, które oglądają ten film. A może to jest cel właśnie jej? Może to jest właśnie jej sposób na to, żeby zmasakrować całą jej konkurencję tych innych wszystkich atrakcyjnych kobiet, kobiet chyba głównie, bo na ten film jednak generalnie do dziewczyn tutaj z tego co widzę kieruje, żeby je wszystkie właśnie tę pewność siebie im tak zetrzeć, żeby ona była najlepsza. To na pewno tak jest!
Następną rzeczą, która dotyczy mowy ciała, to jest Twoja twarz. Kolejny raz. Pamiętaj, zawsze głowa do góry, nigdy jak z kimś rozmawiasz, nie spuszczaj gdzieś w dół, gdzieś tam się, nie wiem, kryjesz tą twarzą.
Śmieszy mnie bardzo to, że ona ma takie podejście po prostu nie rób tego. Totalnie nie zdaje sobie sprawy, z czego takie zachowania mogą wynikać, jakie są tego powody i tak dalej. Nie, nie, nie. Ona po prostu jest like, nie rób tego. Just like this.
If you're homeless, Just buy a house.
Twoja twarz to jest twoja wizytówka. Masz ją mieć na pierwszym planie, ma ciebie reprezentować najlepiej jak może. Nigdy jej nie chowaj, bo wtedy pokazujesz, że się siebie wstydzisz, że nie jesteś pewna siebie, a to odraża ludzi.
A co jeśli osoba, która ogląda ten film, naprawdę tak ma, że się siebie wstydzi i że jest niepewna siebie? Co ona ma zrobić ze sobą? Bo nie powiedziałaś tego. Nie zasugerowałaś, że na przykład warto byłoby popracować nad sobą w sposób taki ciepły dla siebie, że może warto byłoby, jeżeli ktoś ma takie bardzo duże problemy z pewnością siebie, zasięgnąć porady terapeuty na przykład. Może warto byłoby zaopiekować się sobą jakoś, a nie koniecznie starać się doskoczyć do twoich standardów.
Sposób chodzenia jest niezwykle ważny, potrafi naprawdę zepsuć daną osobę i jej kobiecość, a też potrafi ją wydobyć i pokazać tą osobę jako mega intrygującą, mega atrakcyjną.
Czajecie być aż tak zdesperowanym w życiu, żeby wszyscy ludzie byli nam przychylni, żeby zwyczajnie chodząc się przejmować tym, w jaki sposób chodzimy. Ja nie mówię o sytuacjach, kiedy na przykład jakaś rzecz jest niezdrowa dla nas i lekarz nam powiedział, żeby czegoś nie robić. Jakby odsuńcie to. Mówię tylko o kwestiach estetycznych, że ktoś przejmuje się i myśli cały czas o tym, w jaki sposób chodzi, kiedy jest na przykład na jakiejś imprezie albo idzie ulicą.
Jeśli chodzisz jak facet, dosłownie,
Co to znaczy chodzisz jak facet?
pewnie się teraz zastanawiasz, jak poprawić mój styl chodzenia.
<laughs> Pokaż mi, jak powinnam chodzić. Zrób mi tutorial.
Jak chodzą modelki i co robią, żeby ten ich chód był taki interesujący, intrygujący.
Jeśli nie chodzisz jak modelka z wybiegu, no to niestety ludzie i faceci nie będą tobą zainteresowani.
Nie mówię, że na szkolnych korytarzach masz chodzić jak top model, bo to nie o to chodzi, bo to już jest, wtedy robi się z tego parodia.
No właśnie, więc jak mam chodzić?
Wyróżnij się lekkim jakimś kołysaniem bioder, jakimś lekkim takim poruszaniem rękoma.
Wiecie o tym, że jeżeli zaczniecie robić takie rzeczy na siłę, to będzie widać, że to jest robione na siłę i to będzie po prostu sztuczne i komediowe.
Naprawdę sposobem chodzenia możesz w niezwykły sposób, w niezwykle skuteczny sposób przyciągnąć do siebie facetów i ludzi ogólnie. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za ten odcinek.
Ja również dziękuję wam bardzo, moje miśki, za ten odcinek. Dziękuję tobie, Julie, że nagrałaś to gówno. Sorry, niestety muszę ten odcinek twój podsumować w ten sposób. Ten filmik, który nagrałaś, jest durny i może być naprawdę bardzo szkodliwy, bo wpływa negatywnie na samopoczucie osób oglądających go, wpływa negatywnie na samoocenę osób oglądających go, wyznacza jakieś standardy wpisujące się idealnie w kanon piękna, który tak bardzo, tak wielu ludzi próbuje łamać i pokazywać, że wcale nie jest to obowiązujące do tego, żeby czuć się pięknie i kochać siebie. Ty całą tę narrację dbania o siebie, self-care'u burzysz. Pokazujesz, że jednak nie, jednak musisz być taka, jak ja ci powiem. Tworzysz armię klonów, w sensie chcesz ją stworzyć, bo mam nadzieję, że ci się to nie uda. I generalnie to, co nagrywasz, no wiem, masz mały kanał, może nie spodziewałaś się, że tak to ci wybuchnie, ale tak to jest z internetem, że nigdy nie wiesz, kiedy coś akurat bardzo mocno siądzie. A siadają często filmy, w których robimy właśnie jakieś głupie rzeczy i potem musimy Z tym żyć. Dziękuję bardzo <laughs> za oglądanie. Do zobaczenia już niedługo. Widzimy się w następnym odcinku. Buziaczki, papa!